A tutaj jest palma. Ale duża. Tutaj mam drzewko. To właśnie stoimy. Tutaj mamy mapę. Tutaj można wypłacić kasę. Dokładnie przy plaży to jest. Plaża, tutaj są prysznice. Tam są łódeczki. Zobacz, jaka woda. Ale ciepła. Mamy dużo gór, a te góry są w chmurach. A tutaj łódki są, bo tu można spuszczać łódki. I tak tutaj wygląda to woda. Ładne widoki. Tam jest restauracja z przodu nad wodą. Jest tutaj pełno łódek. Tutaj jest jakiś skuter wodny. Tutaj jest wejście do restauracji. Krzaczki. A tutaj są winogrona. Chyba winogrona. Na daszku takim. Pierwszy raz ostatnio jedliśmy winogrona z takich krzaczków. O, patrzcie. Są to winogrona. Widzicie? No, teraz tutaj mamy chyba może coś ktoś taki apartament. Tutaj widać śliwki. Nie śliwki, tylko... Mm, czekajcie, bo piesek. Tutaj są oliwki. Jeszcze w październiku dopiero będą dobre.
Mandarynka.
Tutaj są oliwki, a tutaj ogródek może ktoś tutaj ma. A tu znowu palma. <clears throat> Teraz wam coś najbardziej fajnego pokażę. To jest palemka na kogoś podwóreczku. Cytryny. A tutaj są pomarańcze. No. Tutaj ktoś ma bardzo ładne podwórko. Zobaczcie, jakie to piękne rancho. Granaty rosną. Tam cytryny. Tutaj mamy dużo drzewek z granatami. Tutaj ktoś ma, też tam granaty są posadzone. Coś tutaj widać, że ma. W lewo winogrona. Jabłuszko. No. Bardzo pięknie tutaj wszystko wygląda. Na tym kończę ten filmik. A więc pa pa! Subskrybujcie, obserwujcie.